Maciej Zalewski z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Łodzi na temat inwestycji zatytułowanej Budowa ronda przy Miejskim Domu Kultury w Radomsku powiedział, jest przychylne spojrzenie na tę sprawę Dyrekcji Krajowej. Ale wydaje mi się, panie prezydencie, że takie przychylne spojrzenie to chyba całego tematu nie załatwia. Czy to faktycznie jest realna inwestycja, która ma kosztować Dyrekcję Krajową około 15 milionów, czy jest to coś, co może tak tylko podbudować Radomszczan, że w końcu będzie bardziej bezpiecznie w tym rejonie?
To znaczy tak, z naszego punktu widzenia wykonanie tego odcinka jest niezwykle ważne, ponieważ też wpływa na program cały tutaj, który jest uszykowany rewitalizacji centrum miasta. Natomiast jeżeli chodzi o decyzję w zakresie budowy tego całego, to trzeba traktować cały odcinek kompleksowo, czyli od rzeki Radomki, a do skrzyżowania tutaj z ulicą Fabianiego. W przypadku, kiedy mówimy, no inwestycja jest intratna finansowo 15 milionów złotych, natomiast żadna decyzja oficjalna jeszcze w tej sprawie nie zapadła. Odbyliśmy tak,
Prezydent chyba na konferencji prasowej powiedział, Ferenc, że inwestycja może się rozpocząć w przyszłym roku, także to już było takie bardziej...
że tak. To znaczy chciałem właśnie nawiązać do tego, że żeśmy odbyli spotkanie w Generalnej Dyrekcji przy uczestnictwie pana dyrektora Tomaszewskiego. Wykazaliśmy również poprzez nasze pismo, że ten odcinek jest nie tylko ważny ze względu punktu rewitalizacji, ale i także tutaj natężenia ruchu, rozładowania tego natężenia ruchu, a także bezpieczeństwa w rejonie. Generalna Dyrekcja generalnie teraz w chwili obecnej realizuje dużo zadań, które polegają na bezpieczeństwu, na polepszeniu bezpieczeństwa i polepszeniu przepustowości na odcinkach dróg krajowych. Wykazaliśmy, że ten odcinek posiada problemy i że kwalifikuje się do tego typu działań. Z tego co...
Projekt nie przepadnie? Bo jak to wygląda czasowo?
To znaczy tak, projekt jest objęty aktualnym pozwoleniem na budowę, czyli rozpoczęte są prace, które nie zostały zakończone. Do 27 czerwca jest aktywne pozwolenie na budowę. Pan dyrektor zobowiązał się, że dokumentacja no, zostaną jakieś wykonane roboty towarzyszące, które przez to jak gdyby no, zostanie odnowiony ten cykl trzyletni, że będzie cały czas aktywność dziennika budowy zachowana.
Miasto ile to może kosztować? No bo to na odcinku później od chyba ronda, które powstanie tam na ulicę Piłsudskiego w stronę Radomki, to już będzie inwestycja miejska chyba.
To znaczy mówimy o odcinku od pasa drogowego drogi krajowej do przedłużenia jak gdyby tego odcinka przy parku ulicy Piłsudskiego.
Tak.
No, tego typu inwestycja no, to będzie kosztowała, tam mam odcinek niespełna bodajże 300 metrów, prawda? Więc to jest koszt w granicach 400 tysięcy złotych, jeżeli mówimy z ciągami pieszymi, jak gdyby z wymianą, a także z wymianą pewnie.
Chcąc podsumować to już bez owijania w bawełnę, pan wierzy, że ta inwestycja rozpocznie się w przyszłym roku? Czy jest wiele więcej znaków zapytania niż takich?
To znaczy, wydaje mi się, że sytuacja się nieco rozjaśniła. Więcej było powiedzmy miesiąc temu i niepewności dużo większej. W tej chwili z tego, co jest nam wiadomo, no też również toczą się rozmowy już na wyższym szczeblu, czyli w ministerstwie, no, gdzie tutaj również jest aktywność posłów ziemi radomszczańskiej. Myślę, że wspólnie tutaj zarówno ich aktywność, jak i nasza aktywność przyczyni się do tego, że ten odcinek zostanie zrealizowany.